Dobranoc. Kiedy dzień dobiega końca, a my zatrzymujemy się w ciszy nocy, często nosimy w naszych sercach ciężar zmartwień i lęków o przyszłość. Czasami czujemy, że nasze potrzeby, zarówno materialne, jak i emocjonalne, są zbyt wielkie, abyśmy mogli je udźwignąć. W chwilach niepewności łatwo jest ulec lękowi i zapomnieć, że mamy Ojca w niebie, który zna każdą naszą potrzebę, nawet te najmniejsze, i obiecał, że je zaspokoi. On zaprasza nas, abyśmy całkowicie ufali w Jego nieskończoną hojność i pozwolili Mu być naszym stałym dostawcą, naszym niezawodnym obrońcą i naszym wszystkim. Ufając Mu, uwalniamy się od ciężaru i otwieramy drzwi na Jego pokój. W liście do Filipian, w rozdziale czwartym, w wersecie dziewiętnastym, czytamy tę wspaniałą i pocieszającą obietnicę, która jest światłem w ciemności naszych niepokojów. A mój Bóg zaspokoi wszelkie wasze potrzeby według swojego bogactwa w chwale, w Chrystusie Jezusie. Jaka to wspaniała obietnica! Bóg nie obiecuje nam tylko zaspokojenia niektórych potrzeb, ale wszelkich potrzeb. Obejmuje to nie tylko nasze potrzeby fizyczne, takie jak jedzenie i schronienie, ale także nasze potrzeby emocjonalne, duchowe i psychiczne, w tym potrzeby pokoju serca i spokoju umysłu. On obiecuje, że zaspokoi je nie według naszej ograniczoności, ale według swojego bogactwa w chwale. Oznacza to, że Jego dostarczanie jest tak obfite i przekracza wszystko, co możemy sobie wyobrazić. On jest naszym wystarczającym dostawcą, który nigdy nie zawodzi i którego zasoby nigdy się nie wyczerpują. W tym cichym momencie przed snem zamknij oczy i pozwól, aby ta potężna prawda o Bogu jako Twoim dostawcy i obrońcy wypełniła całe Twoje serce, od góry do dołu. Oddaj Mu wszystkie swoje zmartwienia finansowe, swoje obawy o zdrowie i swoje lęki o to, co przyniesie jutro. Złóż u Jego stóp wszelki ciężar, który nosisz i wyobraź sobie, jak zrzucasz go z ramion. W zamian poczuj Jego pokój i pewność, wiedząc, że On ma absolutną kontrolę nad każdą sytuacją. Wdychaj Jego obfitość i dobroć, wydychaj swoje zmartwienia i brak. Pozwól, aby Jego miłość i Jego dostarczanie otuliły Cię jak najcieplejszy koc, zapewniając Ci bezpieczeństwo i głęboki spokój w tej nocy. Odpocznij pewności, że On jest Twoim nieustannym dostawcą i obrońcą, który zawsze, w każdej chwili jest wystarczający. Pomódlmy się. Kochany Ojcze, na zakończenie tego dnia dziękuję Ci z głębi serca za Twoją wspaniałą obietnicę, że zaspokoisz wszelkie moje potrzeby. Dziękuję Ci, że nie muszę się martwić o jutro, ponieważ Ty już masz doskonały plan dla mnie i znasz każdy mój krok. Dziękuję Ci za Twoje nieskończone bogactwo chwale i za to, że mogę ufać, że Twoja obfitość jest więcej niż wystarczająca dla mnie. Panie, w tej chwili oddaję Ci wszystkie moje zmartwienia finansowe, moje obawy o moje zdrowie i o moją rodzinę.
Oddaję Ci moją niepewność i poczucie braku, które czasami próbuje mnie przytłoczyć. Proszę, zaspokój moje potrzeby, nie według mojej ograniczonej logiki, ale według Twojej wspaniałej i chwalebnej woli. Bądź moim dostawcą, moim schronieniem i moją stałą ochroną. Wypełnij moje serce Twoim pokojem, który jest ponad wszelkim ludzkim zrozumieniem, i napełnij mój umysł pewnością, że jestem bezpieczny w Twoich ramionach. W imię Jezusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen. Kontynuujmy naszą modlitwę, wchodząc głębiej w Bożą hojność i ochronę. Pomyśl o tym, że Bóg nie tylko zaspokaja Twoje potrzeby, ale także chroni Cię przed złem. Jego obietnica jest dwukierunkowa, dostarcza i chroni. On wie, że świat jest pełen niebezpieczeństw, zarówno widzialnych, jak i niewidzialnych, i że wróg próbuje ukraść Twój pokój. Ale Jego miłość, Jego obecność i Jego moc są jak potężna tarcza, która Cię otacza i chroni. Nie musisz się bać, ponieważ masz pasterza, który czuwa nad Twoimi krokami i nie pozwoli, aby coś Cię zraniło. Jego obecność jest Twoim najpotężniejszym schronieniem. On jest Twoim obrońcą, który nigdzie nie śpi. Wdychaj Jego obecność, wydychaj swoje lęki, zmartwienia i niepokoje, które próbują Cię obciążyć. Wyobraź sobie, że każdy oddech to krok w kierunku schronienia, które On przygotował dla Twojej duszy. Powtarzaj swoim sercu: mój Bóg zaspokoi wszystkie moje potrzeby. Mój Bóg jest moją ochroną. Pozwól, aby ta prawda przeniknęła każdy aspekt Twojego życia i Twojego serca. Bóg nie jest tylko miejscem, gdzie uciekamy. On jest także tym, który idzie z nami, dając nam siłę na naszą drogę. Jesteś bezpieczny w Jego ramionach, a Jego siła czyni Cię niepokonanym w każdej duchowej bitwie. On jest Twoim obrońcą, Twoim schronieniem, Twoim wszystkim. Nie ma nic, czego potrzebujesz, czego On nie mógłby dostarczyć, i nie ma nic, czego się boisz, przed czym On nie mógłby Cię ochronić. Pomódlmy się. Panie, w tej drugiej części naszej modlitwy oddaję Ci wszystkie moje lęki i obawy o moją ochronę. Oddaję Ci moje zdrowie, moją rodzinę i moich bliskich, prosząc, abyś ich otoczył Twoim płaszczem ochrony. Proszę, bądź naszym schronieniem i naszą tarczą tej nocy i w nadchodzącym dniu. Chroń nas przed wszelkim złem, zarówno widzialnym, jak i niewidzialnym, i przed pułapkami wroga. Ucisz moje myśli, które są niespokojne, i wypełnij mnie Twoją obecnością, która przynosi pokój. Duchu Święty, proszę, napełnij mnie na nowo Twoją siłą, odwagą i pokojem. Daj mi siłę, abym nie bał się tego, co jest poza moją kontrolą. Pomóż mi zaufać, że skoro Ty jesteś moim obrońcą i moim dostawcą, to nie muszę się martwić o przyszłość ani o cokolwiek innego. Niech Twoja moc będzie doskonała w mojej słabości, abym mógł spać w głębokim pokoju. W imię Jezusa, mojego Pana i Zbawiciela, modlę się. Amen.
Jako ostatnia część naszej modlitwy, przygotujmy się na spokojny i regenerujący sen. Bóg w swojej nieskończonej dobroci chce, abyś odpoczywał w pokoju, wiedząc, że On czuwa nad tobą i zaspokaja wszystkie twoje potrzeby. Sen to akt wiary, ponieważ ufasz, że Bóg strzeże cię, nawet gdy twoje oczy są zamknięte i jesteś bezbronny. Kiedy kładziesz głowę na poduszkę, powiedz z ufnością i pewnością: wchodzę w moje schronienie, wchodzę w moją fortecę. Oddaję Ci wszystko, co mnie niepokoi, Boże. Twoje schronienie to nie miejsce, to jest osoba, sam Bóg. Zamykając oczy, przyjmij Jego ochronę, Jego dostarczanie i Jego pokój jako Twój ostateczny, wieczny odpoczynek. Niech Twoje myśli przed snem będą pełne głębokiej wdzięczności. Dziękuj za to, że On jest Twoim dostawcą, Twoim obrońcą, Twoim schronieniem i Twoim stałym wsparciem, które jest zawsze dostępne. Dziękuj za to, że nie musisz iść sam i że Jego obfitość jest więcej niż wystarczająca dla Ciebie. Ta wdzięczność jest kluczem, który otwiera drzwi do głębszego i bardziej regenerującego snu, pozwalając Ci obudzić się gotowym na wszystko, co przyniesie nowy dzień, wiedząc, że On już tam na Ciebie czeka. Pomódlmy się. Kochany Ojcze, dziękuję Ci z całego serca za tę chwilę modlitwy. Dziękuję Ci za Twoją wspaniałą obietnicę, że zaspokoisz wszelkie moje potrzeby. Dziękuję Ci, że jesteś moim schronieniem i moją siłą. Dziękuję, że jestem bezpieczny w Tobie. Teraz, gdy zamierzam położyć się do snu, proszę, strzeż mnie i mój dom. Napełnij mój pokój Twoją obecnością. Niech Twoi aniołowie otoczą mnie i chronią mnie przed wszelkimi duchowymi atakami, które mogą próbować ukraść mi pokój. Zdejmij ze mnie wszelkie zmartwienia i daj mi głęboki, spokojny i regenerujący sen. Pozwól, abym obudził się jutro gotowy na nowy dzień, z odnowioną siłą i pokojem w sercu, gotowy, aby podjąć nowe wyzwania z odwagą, wiedząc, że Twoja moc mnie wspiera. W imieniu Jezusa Chrystusa, mojego Zbawiciela i Króla, modlę się. Amen. Śpij w pokoju, wiedząc, że Bóg zaspokoi wszystkie Twoje potrzeby. Niech Jego ochrona i pokój otulą Cię tej nocy. Zbudź się jutro z odwagą i pewnością, wiedząc, że On jest Twoją fortecą i Twoim dostawcą. Nie zapomnij aktywować powiadomień, abyśmy mogli kontynuować naszą wspólną podróż wiary.